Dzisiaj przygoda spławikowa, na dwie wędki spławikowe, a tak będzie wyglądało moje łowisko. Jezioro, tutaj miejsce takie trochę z tyłu wybrałem. No, zobaczymy. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. No przyszła pora na spławik. Spławik na jeziorze. Przyjechałem na jedno takie jezioro, które teoretycznie jest jakaś szansa, żeby coś połowić, chociaż tutaj niedaleko spotkałem wędkarza, który twierdzi, że w tym roku jest tutaj totalna masakra. Zobaczymy, jak już jestem, no to się rozłożę i spróbujemy połowić. Jedna wędka na trochę grubo, rosówka, a druga wędka to będzie po prostu bat i tym batem będziemy próbowali bawić się z drobnicą, a w międzyczasie może coś przydzwoni na tą rosówkę. Kiedyś, kiedyś były tutaj całkiem fajne liny, więc jakaś tam szansa jest, ale już Wam wszystko pokazuję. Zaczynamy dzisiejszą przygodę. Jeszcze się trochę waham pomiędzy tym miejscem, chociaż tu jest fajnie, bo tu chwilę stoję i tu jakieś bąbelki w ogóle widzę. Ciekawe. Jeszcze jest tutaj miejsce. No tutaj jest o tyle lepiej, że jest szerzej. Teoretycznie też sobie mogę wejść do wody i sobie na tego bacika machać, ale chyba jednak bardziej przekonuje mnie tamto miejsce. Także idziemy tam. I najpierw, żeby nie tracić czasu, wezmę sobie taką tradycyjną, nazwijmy to, wędkę spławikową, która będzie sobie stacjonarnie gdzieś tam stała. Bo zestaw do bata, słuchajcie, muszę przygotować, bo ostatnio mi się cały poplątał. Wezmę sobie o rosówki i najpierw sobie zarzucę tą wędkę. Niech ona sobie już tam stoi. Niech sobie kusi, miejmy nadzieję, linę. O, tutaj też coś bąbluje. Dobra, dobra, tu zostaniemy. A my się wtedy zabierzemy za rozrabianie zanęty, przygotowywanie zestawu do bata, a ta wędka już może próbować łowić, nie? To jest taki zestaw, jak ja zawsze używam, spławik dwugramowy na oliwce. Jedna śrucina taka sygnalizacyjna, spławik przelotowy, blokowany stoperami. Nie jest to jakaś mega finezyjna tutaj, mega finezyjny zestaw, ale on nie ma być finezyjny. To jest taki zestaw właśnie pod coś grubszego. No i przy okazji sprawdzam sobie nową wędkę. Teleskop spławikowy. Dosyć ciekawy, powiem Wam. Pierwszy raz mam z tym do czynienia. Też Mitchella, tak podobnie jak ta bolonka. Suprema. To jest wędka, słuchajcie, 10,40, 4,20 długa. Ja jestem ciekawy, jak to się sprawdziło. Do tego kołowrotek Mitchell. O, tu tutaj zaraz jest taki spadek za trzcinami, więc jeszcze więcej. Tu mogę nawet tam przy rosówce, to mogę nawet, wiatru nie ma. To mogę nawet mocno przegruntować ten zestaw. Dobra, tu sobie gdzieś wbijemy. Pyk.
I drugi. No i spoko, nie? A tu będziemy sobie bacikiem jechali. Dobra, rosówka, no to jest taka... To tak, drobnica tego nie dziabnie. Linek się skusi. Postanowiłem, że tak po prostu na grubo. I takie coś, zobaczcie, taki pęczek. I to będzie tak zwany przysmak na lina. Mam nadzieję. Na lina to może na innego zbója. O. I sobie to postawimy tak zaraz za trzcinką. Dobra, trochę za mocno przegruntowałem, ale to w zasadzie nic nie szkodzi. Trochę będę mógł tam zmniejszyć. Dobra. A teraz przyniosę klamoty. I zanim zrobimy zestaw na bata, czy do łowienia batem, to rozrobię zanętę. Najpierw zanęta płociowa. Tu jest właśnie ciemne dno, ciemna zanęta, do tego trochę gliny wędkarskiej i rozrabiamy. Teraz niech to sobie postoi paręnaście minut, wchłonie wodę. Jeszcze trochę wtedy dowilżymy, przesiejemy, połączymy z gliną, z ziemią i zaczniemy łowić. A w międzyczasie mogę sobie zestaw do bacika zrobić. Tylko teraz półtora, chyba dwa, bo tu jest dosyć głęboko, to lepiej nawet jeszcze rozwinę, bo jak się zdarzy, że przy fanzoli. No tu wziąłem mady, rosówki czerwone mady i kukurydzę. Najpierw spróbujemy na mady, jeżeli chodzi o bata, to rozwijamy dziada. Ciekawy jestem, kurde, ten facet mnie trochę tam nie pocieszył, jak on mówił, że to tak słabo w tym roku tutaj. Chociaż ja to jeszcze jestem zdania, że sprawdź sam, dzieciak, nie? No dobra, tu wstępnie mamy przyszykowane. Dobra, wstępnie myślę, że wiem, co się dzieje. Możemy nęcić. Nęcić będziemy tuż za trzciną. Będziemy łowić zaraz tutaj za trzcinką. Teraz możemy przejść do skończenia naszej zanęty. Bo ona, o, wodę wchłonęła, ale ona się zrobiła bardziej sypka. Zawsze tak się wam będzie robić, bo ona po prostu wchłonęła wodę. Czyli musimy trochę ją domoczyć. I teraz jak sobie poradzić z jednym wiadrem, z jednym sitem? Jak chcemy przetrzeć, to tam odrobinę ziemi dam, to co mi tu zostało. Więc tak, z zanęty robię sobie kulę, odkładam na bok. Dobra, mamy zrobione kule. Przecieramy najpierw ziemię. No, jeszcze trochę ziemi mamy przetarte i teraz te kule, które ulepiłem, przecieramy sobie też. No zanętę dobrze jest przetrzeć, bo tym bardziej jak się nastawiamy na łowienie na bata, ona się, wiecie, napowietrza w ten sposób, będzie po prostu lepiej pracować, lepiej będzie wydobywać te wszystkie swoje składniki, będzie się ładniej to wszystko w wodzie tam układać. Coś się dzieje, czy się nic nie dzieje? Nie wiem, czy pociągnięcia nie było, jak nie widziałem, bo... Ale nic się nie dzieje. No dobra, jak się nic nie dzieje, to jest rosówka, to ma czas. Jak tam się coś tym zaczęło bawić, to jeszcze na razie spławik stoi. On trochę wyskoczył, nie wiem, czy tam, no coś pewnie pociągnęło. Może okonek. Kończymy przecierać.
Przetarte te resztki oczywiście tutaj też wsypujemy. I teraz to wszystko ładnie wymieszamy. A i teraz sobie takie tam, ja sobie ulepię takie kulki wielkości małej pomarańczy i zanęcamy. O, znowu się wyłożył. Coś tam się bawi tym chyba. Dobra, tu zobaczę, czy rosówka cała. O, mówiłem, okonek był na końcu. No właśnie, tu pytanie, czy nie będziemy mieli problemu z okoniem. Pozdejmował nam tą rosówkę, wymemlał ją, wymemlał. Był na tyle mały, że nie miał siły z nią pojechać. To może być jakiś tam problem. Niech sobie zestaw leży. Albo nawet stoi. No dobra, my możemy zrobić kilka pierwszych rzutów i zobaczymy. Dobra, siatkę rozłożę, jak coś fajnego siądzie. Jak się zdecyduje, że chce ryby do siatki. Kurde, rozsypałem robaki. No dobra, to co, to startujemy, nie? Zobaczymy, co tu z tego bacika będzie. A jakoś chociaż żeby jakichś krąpików, takich fajniejszych, żeby się pobawić na tego bata, to już będę zadowolony. Jak będzie lin, to już w ogóle będę zadowolony. O, tam znowu coś buja tym spławikiem. O, już jest branie. No, tam jest drobnicy chyba od zajoba. Nie wiem, czy kukurydzy nie trzeba będzie użyć, bo widzę, że mada jest obskubywana przez jakieś drobne rybki. No, zobaczcie, taka wzdręga. To średnio mi się podoba, takie maluchy. Tego nie będziemy do siatki chować. Ledwo wpada zestaw, to od razu spławik. Tylko to są takie pipki, nie? O, zobaczcie. Ale kolorek fajny, złoty. Wzdręgi to ładne ryby. Ale chyba jednak założymy ziarno kukurydzy, bo widzę, że to ja się tutaj nie opędzę od tego. Chyba jednak trzeba coś grubszego. No, gdzie to jest? Siedzi. O, za kapota. Ciekawa sprawa. No dobra, ale tego też nie będziemy dawać do siatki. O, pięknie. O kurde, spadła. Ale to już była fajniejsza ryba. <laughs> Dobrze, że kaloszki wziąłem, to sobie, o, zobaczcie. Jak normalnie turysta w Grecji. Dziubie, dziubie. O, jest. O.
O, krumpik, patrzcie. Krąpik. Damy go do siatki, nie? Krąpiki to fajnie walczą chociaż. Ale rozwinę tą siatę. Będę miał pod ręką, nie? Siedzi. Krąpik. Krąpik. Ten nie. Tak, krąpik. Ten trochę mniejszy. Ale jest. Nie? O. No tak, coś tutaj właśnie pan obok mi wspominał, że jak chce się pobawić z krąpiami, to tak. A na nic większego nie mam liczyć. No, jak na razie chyba mówił prawdę. Czy wiecie co? Kurde, tu nie daje mi spokoju ten... A bo dobra, niech on sobie tam stoi. No bo tam buja. Nie, jednak zobaczę. Ja nie wiem, czy tam coś się, kurde, znowu małego nie uwiesiło. Bo widzę, że mi buja tam tym spławikiem jakoś dziwnie, on jakoś się wykładać zaczął. Dobra, tylko jedno co zrobię, to ja troszeczkę zjadę z gruntu. Bo sobie chcę bliżej ustawić. A tu bliżej jest trochę płycej i jednak troszeczkę mi się za bardzo kładzie. O. Ja ten zestaw chcę tutaj, dobra. O, tutaj bliżej trzcin, nie? Bo tutaj jest taki półeczka, jest później spadek. Ja bym chciał, żeby zaraz tam, nie? No, także generalnie po lewej stronie, tak jak mówiłem, mam postawiony zestaw z rosówką. Będziemy czekali, może wieczorkiem jakiś lin, no zobaczymy. Zawsze taki jeden zestaw warto też postawić. Niech on sobie stoi, tutaj nie trzeba szybko reagować, on jak będzie mielił tą rosówkę, to to trochę czasu zajmie, to spokojnie zdążymy tutaj sobie odłożyć to wszystko na bok, zająć się tym zestawem. A z prawej strony, no tak jak zauważyliście, będziemy się bawić prawdopodobnie dzisiaj z tymi krąpikami. No ale takie było też założenie, żeby właśnie tutaj sprawdzić, czy jakiś lin się ruszy, a tutaj pobawić się przy okazji z jakąś drobnicą, żeby się nie nudziło. Czasu za wiele, patrzę co z tym, nie. Czasu za wiele nie ma, może z jakieś półtorej, dwie godziny, no z 2 godziny jeszcze pewnie zostało. Może trochę dłużej, jak trochę przeciągnę. Nie mam świetlików, nie chcę zostawać do ciemnego. Chcę się jeszcze tak ogarnąć, żebym za widoku, że tak powiem, stąd zjechał, no za widoku. No dobra, na razie łowimy, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, czyli jednak kukurydza, czyli dzisiaj nie będę już kombinował z robakami. Mnie te robaki to zawsze tam wkurzają, bo to jest tak, że no te małe pipki mnie tam to irytuje mnie te pipki. Takie chociaż tam te krąpiki też nie są za wielkie, ale no chociaż coś delikatnie większego, nie? Nie jest to jakiś szał dupy, ale chociaż jest zabawa. Już takiego krąpika to już fajnie czuć na takim delikatnym bacie. O, i wystarczy, że tu, tuż za tą trzciną, w miejscu, gdzie jeszcze się totalnie nie przegłębia, one już brały. Widzę, teraz się zrobiła cisza.
Cisza w eterze. Można trochę dalej spróbować. Jak nie, to zaraz donęcimy. Jeszcze po to mamy zanętę, żeby pobudzić te ryby, jak trochę staną się ospałe. No dobra, to chyba wrzucimy coś tam, wiecie? Parę takich małych kuleczek sobie zrobię i z jednej pięści, jak ja to mówię, z jednej garści. Dobra, takie trzy kulki kontrolne. Tam mi się chyba znowu coś bawiło, pociągnęło, bo znowu mi ten spławik jakoś krzywo wystaje. O. I jedzie. Jest. Nieduży. Nieduży. Tak, co to jest? Płotka. Nie, krąpik. Dziadu skubany. Mały krąpik. O, nie trafiłem w siatkę. Trudno. Miej do wagi. I takie to wakacyjne łowy. O, ładne branie. O, ten już taki krąp, panie. Postępy od ostatniej wyprawy, już takie ryby trochę. <laughs> To ja już się boję, co to będzie na kolejnej. <laughs> Panie. Ja tak naprawdę to tutaj siedzę tylko dlatego, bo musiałem odpocząć od pokrzyw. Myślami ja jestem nad rzeką i nad skleniami <laughs> na smużaka. Ale mówię, nie, dzisiaj już nie dam rady. Generalnie właśnie jest trochę problem z tym, bo jest tu kilka fajnych jezior takich, co myślę, żeby się uda, może byłaby szansa na większe ryby. Tylko że tak, nie za wszystkimi ja przepadam, ale to już jest najmniejszy problem. Są takie, na których trzeba być na świt, a mi się nie chciało, bo ja ostatnio bardzo późno siedzę przy montażach, ja druga, trzecia chodzę spać, więc nierealne. To po pierwsze. Po drugie jest problem taki, że mamy środek wakacji, a ja generalnie nic nie mam do turystyki takiej wodnej i do plażowania, jak ktoś lubi. Ja tego nie lubię, ale jak ktoś lubi. Ale no, są jeziora, które są fajne, ale niestety są strasznie obłożone turystycznie. A ja no po prostu nienawidzę wędkować w takich warunkach, nie? Więc jakby w okresie... O, fajne branie. W okresie... W okresie letnim świadomie rezygnuję z tych wód, bo nie jest to dla mnie przyjemność. Wiecie, rowery wodne, ludzie się kąpią, jest straszny hałas. To nie są warunki dla mnie do wędkowania, w takich, w których ja lubię wędkować. A jakby no rozumiem, że ludzie chcą nad wodą spędzać czas i się kąpać. No to po prostu trzeba ten czas sobie trochę przeczekać, jeżeli chcemy na dane wody jechać. Dlatego musiałem wybrać jeziorko takie, co może nie jest jakimś takim moim jeziorkiem najukochańszym, ale jest tam jakaś szansa na to, żeby się chociaż z czymś pobawić. No i się bawimy. No coś tu widzę, może do wieczora naciupiemy.
No to jest to, widzicie, zakładam, bo założyłem teraz robaka, nie? Z kukurydzą co prawda, ale jak zakładam robaka, to od razu się takie małe pipki czepiają. Więc no nie mogę, no musi być sama kukurydza. Słuchajcie, no musi być sama kukurydza, bo inaczej widzę, że nie ma to sensu. Bo aż taka drobnica nas nie interesuje. O, jedzie. Jesteś. Ależ ciebie byk. Ale krąp. Chociaż krąp. Czyli tak, krąpie gustują w kukurydzy. Te małe główienka, małe wzdrążki gustują, słuchajcie, w madach. Więc doborem przynęty można sobie to regulować. W tą kukurydzę też prawdopodobnie te małe dziadygi uderzają, bo ja widzę, że tam pobujowuje mi spławik. Coś tam puka, tylko to jest za duże i one nie są w stanie tego zeżreć. Ale branie ładne. Zdjęło kukurydzę. A Jezu, to właśnie te krzaki, po cholerę te krzaki rosną nad wodą. Chyba tylko po to, żeby żyłka w nie ciągle się haczyła. Co tutaj jest teraz? Gdzie jest haczyk? Oczywiście wszedł w najbardziej czepliwe miejsce, czyli kwiatostan. Siedzi. Uuu, gdzie ty tam chcesz iść? Kolego. Ależ ty waleczny, krąpiu. No, ten już taki nawet przypomina krąpia. Siedzi. Krąpiasty, krąpiasty. Ops. Chodź no tu. Ono tu. Do tatusia. Glapiasty. Mógłbyś zawołać kogoś starszego z twojej familii, ale jak masz zawołać, jak ja cię do siatki wrzucę, nie? Siedzi. O, jak fajnie walczy.
<laughs> Takie małe, a waleczne na tym baciku. Całkiem zabawne to. Cały pitch tu z tym związany polega na tym, że ja przyjechałem znowu za późno. Pewnie znowu nie będę miał czasu. Dłużej to zawsze większa szansa. Nie wiem, czy mi nie jedzie na rosówkę. Coś tam dziwnego się zadziało. A drugi myk polega na tym, że ziarno kukurydzy musi być małe. Zauważyłem, że jak zakładam większe, to nie ma brań. A jak zakładam takie maciupkie, najmniejsze z pudełka, to są brania. O, teraz wrzucam i teraz od razu mi ten spławik, zanim jeszcze przynęta opadnie, już są takie drobne puki. O, teraz już był. I tam prawdopodobnie w tej pierwszej fazie te drobne wzdręgi, które tutaj mieliśmy przyjemność gościć, opukują tą kukurydzę i dopiero jak przynęta gdzieś tam opadnie, to gdzieś tam niżej pod nimi są takie krąpiaczki. Czyli malutkie ziarno, znowu szukam malutkiego ziarna. O, naprawdę malutkie to ziarenko, takie tyci, tyci. Najmniejsze jakie jest w puszce wybieram. Widzę, że zdecydowanie lepiej na to reagują. Założyłem duże, to tutaj dosyć długo czekałem i się nie doczekałem. No to dobra, jak tak chcą, to tak się będziemy bawić. No ten zestaw służy do tego, żeby się tu pobawić tutaj. Aha. O, ale ładne branie było. Siedzi. Co to jest? Krąpik. No to nie ma zaskoczenia. A mi się zdziwił. Krąp? Jezu. Kurde, gdzieś zgubiłem ten wyczepiacz, wyhaczacz. Jak obstawiacie? Coś w tą rosówkę? Mogłoby, nie? Mam branie. Coś tam się bawi. Co tam się bawi? Jest coś. Krąp. No to taki już też fajniejszy. Ale numer. Kurde, pudło. Ale jak pojechała, nie? O Jezu, jeszcze se zestaw poplączę. Nie, tylko nie to, tylko nie to, błagam. Ale jest, puścił. Kurde, ale no normalnie tam do zacięcia to było 100%, nie? Bo to normalnie jechało mi za trzcinę. Pięknie. Dobra, poprawiam ją i wrzucamy. Może coś będzie jeszcze. Chociaż to mógł być okonek, ale wiecie, różnie mogło być, nie? Ale pięknie, pięknie odjechał. Spławik. Coś pięknego. Gdzie mamy zestaw teraz? Pytanie ze 100 punktów. Może okoniasty się tam bawi. A może lin. Może karaś. Szok. O. Jest jakaś drobny krąpik. Te, ale to większe miały brać na wieczór, a nie. Nie rób ta jaj, chłopaki. O, bawi się, bawi tam coś. Ewidentnie tam się coś bawi i to teraz się już ładnie zaczyna bawić. No, ładnie, ładnie. Ale to będzie okoń.
O, pudło. Patrzcie. Ale zeżarł całą rosówkę. Za długo albo ją wessał za ten za bardzo, dobra. Ja nic nie szkodzi, dobra. Najważniejsze, że nie było, nie zaciąłem, nie poczułem, nie spadło, nic nie. On tam sobie ją zjadł, to nawet ok. Poczuł, że coś dobrego tutaj podają, to jak to jest linek, to jeszcze może będzie się kręcił, chociaż mam jakieś dziwne przeczucie, że to może być okoń, ale mogę się zdziwić. Mam nadzieję, że się dzisiaj zdziwię. To już teraz, chłopaku, jak ci tutaj dam do stołu, to już nie możesz narzekać, że ci Pablo żałuje. Po prostu jedyne, co musisz zrobić, to tu przyjść i to zjeść, kochany linie. To wszystko, co do ciebie należy. No tu pięknie zostawiłem pudełeczko otwarte, żeby sobie powychodziły. To w ramach akcji uwolnij rosówkę. No tu widzę, o, coś tam buja mi tą, kurde. Coś mi na tej wędce buja. Takie to są bardzo delikatne, sporadyczne takie puki. Jakby coś tam miało ochotę za tą rosówkę chwycić. Ale czasami to tak jest, że trzeba trochę dłużej poczekać, bo to tam sobie pływa, bawi, aż w końcu przydzwoni albo i nie, no ale dobrze, że w ogóle jest jakaś reakcja. Nie mylić z erekcją. Zobaczmy jeszcze na te ostatnie chwile, czy coś jeszcze tu przydzwoni. A wrzucam kukurydzę. Jak kukurydza nie zadziała, to jeszcze wrzucę białego. Ale widzę, że już tą kukurydzę coś tam mi zaczyna popukiwać. Jedziesz. Spławik. Dajesz. O, panie. Tu zabujało teraz konkretnie. No i co z tego teraz będzie? Będzie coś czy nie będzie? O, ale konkret bujnęło. Siedzi. O, teraz widzę, że na mady. Zobaczcie. O, chyba największy dzisiaj, kurwa, pękło. O ja pierdolę. Słuchajcie, no ciekawostka, połamałem bata. Nie mam żadnego pojęcia, jak to się stało. Wydaje mi się, że nie zrobiłem nic nie tak, a ten bat strzelił. I co ciekawe, tutaj zacząłem tą żyłkę odhaczać z tego systemu montażowego. O, coś tam znowu w rosówkę puka. I go złamałem w drugim miejscu. Normalnie ta szczytówka jest krucha. Ona normalnie i to jest... O, ona normalnie pęka jak... O, zobaczcie. I to ja tu jakieś mega siły nawet nie używam, ona jest po prostu krucha. To ja tu żadnej siły nie muszę użyć. Nie wiem, o co tutaj chodzi. W każdym bądź razie już mamy po łowieniu na bata, nie? Szkoda, bo jeszcze chwilę byśmy coś pewnie połowili. No ale trudno. Takie rzeczy na rybach też się zdarzają. No muszę się zaopatrzyć w innego bata. W nowego przede wszystkim, bo tym to już raczej nic nie zrobię. Nie będę się bawił w jakieś wymiany szczytówki, bo troszeczkę ten model nadszarpnął moje zaufanie. Także wolę chyba kupić coś po prostu innego. No i tyle. No to chwilę posiedzę jeszcze po prostu i zobaczę, czy na tą rosówkę jeszcze coś będzie i tyle. No normalnie niebywałe, nie? <laughs> A ta rybka, na której to pękło, no to też, no przecież to była mała rybka.
Nie wiem, nie wiem. Z uwagi na fakt, że tak to wygląda, a nie inaczej, a ja jeszcze potrzebuję trochę światła, żeby dzisiaj się zwinąć. Nie jestem przygotowany na nocne łowienie, to po prostu kończymy. Coś tam się udało, zobaczcie. Nawet całkiem trochę, może jakby bat nie strzelił, to byłoby tego trochę więcej. Ok, wrzucamy, wypuszczamy ryby do wody i kończymy. Dobra, słuchajcie, oświetlę się tu trochę, bo już się zrobiło na tyle ciemno, że już nie ma światła. No niestety dzisiaj nie fart z tym batem. Ja myślę, że jeszcze udałoby się tam kilka tych fajnych rybek połowić. No ale niestety, no tak się zdarza. Tak czy inaczej, ja myślę, że ja w to miejsce jeszcze wrócę. Będę chciał je powtórzyć, posiedzieć trochę dłużej. Może zabrać świetliki i przygotować się na takie nocne łowienie i posiedzieć sobie gdzieś tam do tej 23, 24, zobaczyć, czy coś tutaj ewentualnie dzieje się po ciemku. A tymczasem no na dzisiaj, no co, no taka fajna, relaksacyjna, chciałoby się powiedzieć, przygoda, chociaż końcówka spowodowała, że nerwy mi troszeczkę rozdrażniło, ale staram się zachować spokój i po prostu wyjść z założenia, że takie rzeczy się czasami zdarzają, oby jak najrzadziej. Pozdrawiam Was, dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnych materiałach.